Dobra, nie, buty widać tylko. Dobra, wrzuciliśmy silnik, nie pokazałem, jak to ten silnik my wrzucali. No bo no nie dało się, no nie miał kto kamerki przytrzymać, a troszeczkę tutaj z tym, w tym ramie było pierdzielenia się. No i komu by to się przydało, nie ma nikt chyba takiego zestawu hyosungowego rama z silnikiem Loncina. <clears throat> No i teraz jak my wrzucili, no to będziemy podpinać teraz to wszystko, żeby to przynajmniej odpalić na razie, nie? A potem będziemy się już zajmować takimi pierdółkami, w sensie yy, łożyska w kołach i coś ala typu tego, nie? Dobra, to będziemy podpinać elektrykę, zalejemy go olejem, podepniemy układ wydechowy i takie pierdółki różne. No i co? I będziemy go palić, nie? Zobaczycie, jak to będzie palić ten motorek. No i, no i tak to właśnie to wszystko leci. Yy, I tu mam tak dla was zagadkę, nie? Zobaczymy, czy ktoś prawidłowo odpowie. Co tutaj się z tym motorkiem szykuje, nie? Co tu się dzieje? Yy, I zgadnijcie też, kogo ten motor. Pewnie zgadniecie z tym na pewno. Momentalnie. Nie będziemy mieć z tym problemów, ale zgadnijcie, co się z tym motorem robi teraz u, u mnie. Zobaczymy. Jak odpowiecie prawidłowo, pierwsze, odpo- pierwsze trzy osoby, które odpowiedzą prawidłowo, dostaną ode mnie serduszko przypięte do komentarza. No i tyle, nie? Eee, życzę szczęścia. To my zaraz palimy e, super Loncina. No i będziemy, będziecie widzieć, za którym kopem to odpali. Nie będzie żadnej ściemy, w sensie będziemy kopać pół godziny wcześniej, kurwa, żeby potem nagrać odpalenie. Po prostu bez żadnej ściemy pokażę wam, jak po tym remoncie ten Loncin będzie odpalał. Jak będzie chrupać coś, to będziecie też to widzieć. Czekaj. No to dobra, wyprowadziliśmy sprzęt, no i próbujemy go odpalać. Yy, na razie nie ma paliwa ani nic. No i musi parę razy tak kopnąć lżej, żeby olej pociągnęło do silnika, nie? No i dawaj.
Chyba ja
Yy, czyli kompresa jest za duża na niego. Nie ma, nie ma buta.
Wina butów.
Jakby co, yy, szykujcie się na długi filmik. A ty na nóżce, na nóżce to trzymaj, a nie na tym.
Nie lepiej by ci było prawą nogą?
Mam rozwaloną jeszcze.
Ale przynajmniej olej przebije. To dobrze robi.
No to jak przebije olec, ja spróbuję kopnąć.
Weź, że tylko kopnij.
Masz dobre buty? Walnij.
Średnie mam, ale...
Ja mam właśnie złe.
Próbuj, i tak twarzy nie będzie widać, nie? Uwaga, pitbike rider. Z podskoku.
Nie ma iskry, pewnie.
Chyba nie odpali. A ty zapłon jest włączony? Jak jest zapłon włączony? Na dół?
Nie wiem, jego nie miałem.
No właśnie i o to chodzi, że nie, ma, nie możemy sprawdzić, czy jest iskra. Nawet nie jąka się. Już powinien chycić. Yy, czekaj.
A spróbuj do góry.
Dobra, przerwa chwilę. Musimy sprawdzić, yy, musimy sprawdzić, jak jest iskra w ogóle. Czekaj. Dobra, widzimy się po przerwie. Yy, goście kopali na wyłączonym zapłonie.
Ale wszystko wskazywało na to, że jest włączony, nie?
Cicho. No, bo w M R F-ie zwykle jest tak.
Jak tu kranik jest na odwrót, to nie dziwcie się, że zapłon to samo.
Aha, no to wszystko jest na odwrót, ale no ważne.
Dobra, yy, próbuj kopać. Mam nadzieję, że gaźnik dobrze złożyłeś, bo ja go nie robiłem.
To może go odkręćmy.
Co odkręćmy? Ma być dobrze złożony.
Ale aż kompresję stracił.
Widzisz, już się te pierścienie
Zjebałeś.
zatarł się już.
Po prostu silnik się w środku wysmarował. Piotrek walnij to
Tak jak.
Ej, ale ty tutaj w tą stronę paliwem.
parę razy.
Ale...
Paliwo lałeś, a on ma tą ramę taką.
No i co z tego?
To potrzymaj ze mną.
No właśnie.
Aha, czekaj, tu jeszcze sanie gdzieś było, nie?
No.
Tylko nie wiem jak jest.
No panie, tu jest hajs.
Majster, wichajster i będzie.
Na dół jest sanie, czy do góry?
Tutaj jest na odwrót pewnie. Wszystko.
To damy na dół.
Ty daj na dół. Ale coś tam widziałem, że go odbiło. Czekaj, wyłączę go, bo coś się chyba linka zacięła.
O kurde, ale dym.
Od gazu?
No, czy on na takich wysokich obrotach ma chodzić?
Nie, na pewno nie.
No to właśnie.
Czekaj, trzeba tu odkręcić tego. Spróbuj jeszcze raz. Czekaj, bo teraz chyba za bardzo mu odkręci. A wyłączyłeś zapłon?
Nie, jest tak jak powinien być.
Mhm. Gaźnik, ewidentnie z gaźnikiem jest problem. Czekaj. Teraz spróbuj.
Nie da rady? Obniżyć? No. Nie, nie da rady, nie? O, o, o. Ej, ej, pokaż rękę!
<laughs> To układ wydechowy.
Ale ładuje kurwa z wydechu kompresję jak chuj.
No.
To trzeba uszczelnić.
Te, tą śrubę na maksa wykręciłem, ale wykręciłem ją.
Czyli coś jest nie tak jeszcze z linką.
No.
Tu w, w rolgazie. Ale ona też jest naszpanowana. Patrz kurwa, jak nie wiem co.
Razem smarowałem. Tylko że ja tutaj smarowałem, w tym.
No to rolga smarowałeś.
No.
Ale linka chyba nie odbija.
I tu jest na odwrót wszystko.
Chyba linka nie odbija, dlatego.
Albo był taki mądry i odwrotnie linkę założył. Patrz, w tą odbija.
No dobra, yy, będziemy się zaraz męczyć yy, dalej z nim. Teraz będziemy uszczelniać wydech. Jak już pali. Yy, to, że kopci na początku, to nie ma co się przejmować, bo jak zakładałem pierścienie i ten, to tam dałem trochę oleju, nie? To ten olej musiał wypalić, nie? To tym się nie przejmujcie, że kopci. No i co? No i tyle na razie, nie? No, dobra, dalej będziemy się potem jutro mordować z tym. No i dobra, jakby co, informuję was uprzejmie, że na razie filmiku z Loncina nie będzie, ponieważ gościu zamówił sobie części, jednak będą uszczelniacze zaworowe do wymiany. No niestety, no miałem, no nie chciał gościu żywcem wymienić, no ale chciał, żebyśmy sprawdzili, że może będą, może się uda, że to będą jeszcze działać na nich, ale niestety nic z tego nie będzie. Uszczelniacze nie trzymały, no i Loncin kopcił jeszcze. To, coście widzieli wcześniej na filmikach, że nie chciał odpalić. <laughs> To jest bardzo śmieszne, zaraz wam powiem. Jedna, jedna rzecz, którą dałem młodemu do roboty. <laughs> Gaźnik. No i tak wyczyścił gaźnik, że trzeba było czyścić go jeszcze raz. No dobra, nie będę się z niego nabijał, nie? Ale no bo nie umie za bardzo robić. No ale tak wyczyścił gaźnik, że no, że nie wyczyścił, no i dlatego nie chciał Loncin odpalić, tyle my kopali i to wszystko, nie? Yy, przeczyściłem gaźnik i to już poza filmikiem, nie nagrywałem nawet tego, bo mi się nie chciało, no i nie nagrywałem. No i yy, Loncin teraz, no po tym czyszczeniu to wszystko yy, palił od strzała po prostu, od jednego kopa. No, czyli różnica kolosalna, nie? No.
No i co dalej, nie? Yy, czyli tak, yy, wydech tu jeszcze naprawiłem mu. Zrobiłem taką wspawkę, rurkę, teraz ona nachodzi i już nie będzie pluło. <laughs> Także Pitbike Riderowi nie opierdoli ręki olejem. <laughs> No, no i dobra, mało ważne. No i to była tylko taka końcóweczka tego filmiku, żebyście wiedzieli. Yy, czyli w najbliższym czasie się powinien ukazać jakiś filmik z tego Loncina, jak przyjdą mi uszczelniacze, bo to jest chwila, moment, nie? Yy, chwila, moment i jest złożony i można jeździć, no, no można palić po prostu motor, już motor będzie chodził. Bo chodził w miarę równo i wszystko, no tylko że kopcił, nie? No i szkoda, szkoda było znowu nagaru, żeby się robił nagar na zaworach i na tym wszystkim, jak to wszystko ładnie wyczyszczone i podocierane, nie? No. No i tyle, no. Dziękuję wam wszystkim za te komentarze, za lajki, yy, no ogólnie za to, że robił, że interesujecie się <laughs> moim kanałem. Widzę, że wam się podobają te filmiki. No, ja bym na przykład nie nagrał tego, nie? Jakbyście nie chcieli, to bym tego nie nagrał, ale widzę, że yy, no, że wam się podoba. No, to jedziemy za niedługo z następnymi odcinkami z napraw, nie? Yy, no i dobra, co dalej? Yy, no, tyle. Tyle. M R F-a mam już ustawionego, ale to będziecie widzieć w następnym odcinku. Wszystko fajnie. Co tutaj się ładnie świeci z tyłu. No, jeszcze będę musiał to przetestować z Pitbike Riderem. Pitbike Rider już ma kamerkę. Ostro z filmikami. Zaczyna kręcić je, tak mówił przynajmniej, że będzie ostro teraz z filmikami leciał. No więc zapraszam na jego kanał. Na pewno coś tam wpadnie w najbliższym czasie, pewnie z weekendu. No, z jazdy w weekend i ogólnie. No. No to tyle, nie? To my się widzimy tak za parę dni, za cztery dni, coś około tego, bo zanim przesyłka przyjdzie i to wszystko, no to wiadomo. No, no i oczywiście, jak obiecałem, yy, będzie jazda na tym sprzęcie <laughs> testowa. No to będziecie widzieć, jak to chodzi. No i minus tego jest taki, że nie mogłem znaleźć nigdzie filmików, jak kolega w poprzedniej jeździł na tym. No to, co wam mówiłem, że tak kurwa przegrzewał ten sprzęt. Nie wiem, może wynajdę, może nie, no jeszcze poszukam, ale nie mogę żywcem znaleźć tych filmików nigdzie. Chyba że po, po obdzwonię, popiszę do znajomych, może ktoś ma na telefonie albo coś, to by mi podesłał. To wam wkleję, jak to fajnie jeździł on. <laughs> Ojej, dobra, nie? No to kończę, nie? Bo jeszcze się muszę ubrać, zjeść sobie coś i jadę na przejażdżkę sprzętem. Będziemy jeździć. Pełny bak jest, no to można śmigać. No, no to trzymajcie się. Do następnego odcinku. Na razie. Hej.